Potrzeba, zachcianka. Jedzenie w maku, ale zamiast frytek bierzesz sałatkę.
Jedzenie w maku jest rodzajem zachcianki, natomiast wybranie sałatki jest rodzajem spełnienia swojej potrzeby zjedzenia czegoś zdrowego. Wiadomo, że lubimy frytki. Ta sałatka mnie przesuwa tutaj. Dobrze, i tak zrobimy.
<laughs> Super! Okropny dodatek do pizzy, świetny dodatek do pizzy.
Dodatkowy ser do pizzy.
Się double cheese.
Podwójny ser.
To byłoby raczej, że świetny, bo ludzie kochają ser. Poza tym jest pizza quattro formaggi. Tak? Ludzie uwielbiają pizzę cztery sery. Czy tam trzy sery. <laughs> Więc on by...
Quattro to cztery.
Wiem. <laughs> To wiem. W ogóle byś powiedział ser. To wtedy najlepszy. Ale że to jest dodatkowy, ja bym obstawiła gdzieś tutaj.
I w ogóle
Bardzo blisko.